Mamy ograniczony czas, w jaki sposób go spożytkujemy, ale też tak, żeby to nas nie przytłoczyło. Bo my jedziemy po to, żeby razem spędzić czas, a nie po to, żeby nagrywać się 24 godziny na dobę. To jest jedna rzecz.
Cześć widzowie, cześć youtuberzy! W tym odcinku, a w zasadzie w serii tej od tych odcinków zobaczycie kilka rzeczy. Mianowicie chciałem Was zaprosić na wyjazd do Powsigirków, bo to jest główny cel tego wyjazdu. Jedziemy do Powsigirków, jadę, zapraszam Was ze sobą, zabieram, będzie z tego vlog relacjonujący wyjazd. Druga sprawa to będę testować ten oto motocykl. Tenere 700 World Raid. Testów jest mnóstwo tego motocykla, bardzo dużo, a ja chciałbym wiedzieć, jak ten motocykl sprawdzi się podczas szosowego wyjazdu. Powsigirki swój wyjazd organizują w pięknym, ładnym, fajnym ośrodku, ale mam do niego dojazdu troszkę ponad 550 km, więc jest to całkiem fajny dystans do przejechania i mam zamiar go zrobić jednego dnia i drugiego dnia wrócić, czyli 500 jednego, 500 drugiego dnia. Wyjadę wcześniej rano, żeby dojechać na miejsce i właśnie jadę. Pomyślałem, że pojadę tym motocyklem. Tenere 700 World Raid. Chcę sprawdzić, jak się sprawdzi, jak to będzie na tym motocyklu, gdy jeździ się szosowo, bo przecież ten motocykl nie tylko służy do jazdy offroadowej, ale świetnie się nadaje też do jazdy szosowej, tak mi się wydaje bynajmniej. Zobaczymy, czy w takim zwykłym podróżowaniu z małym bagażem solo będzie fajnie. Trzecia sprawa to taka, że w jedną stronę będę jechać na ścieżce, którą sobie sam wyrysowałem w Google, tak żeby zobaczyć sobie jakieś tam fajne miejsca po drodze na dojazdówkę. A wracając, chcę wypróbować aplikację Calimoto i to będzie już ostatnia część testu aplikacji Calimoto na powrocie. 550 km zobaczymy, jak mnie poprowadzi i czy to będzie miało jakiś sens, czy to jest fajna aplikacja do takich wyjazdów. Także z tym Calimoto to będzie zupełnie oddzielny odcinek, zupełnie nowy, a jeśli chodzi o relacje i z wyjazdu do Powsigirek i relację, test tego motocykla, to będzie to jeden odcinek, w sensie jedna seria z kilku odcinków, a Calimoto zupełnie inny, oddzielny odcinek, o którym Wam opowiem o tej nawigacji właśnie na telefon. I to może być dosyć ciekawe, więc jeśli Was to zaciekawiło, to zostańcie do końca tego odcinka, obejrzyjcie wszystkie odcinki, dajcie subika, żeby Was nic nie pominęło i zostańcie ze mną na dłużej. Także zapraszam, ja będę przygotowywać teraz motocykl, opowiem Wam co i jak. Swój zlot Powsigirki zaplanowali W okolicach Poznania. W sumie pewnie ze 100 km od Poznania. No mniejsza z tym, Gorzów Wielkopolski, gdzieś tam te okolice. W każdym razie, no jest to kawałek drogi. Wybrałem ten, a nie inny motocykl, więc chciałbym go troszeczkę przygotować do jazdy szosowej. Ta jazda szosowa do tej pory w ogóle sprawiała mi też przyjemność na tym motocyklu, ale były to tylko krótkie przeloty. Nie robiłem większych tras w zasadzie jak, nie wiem, asfaltem, jakimiś bocznymi asfaltami 100-150 km, a teraz prawie 600 km w jedną stronę, więc kurczę szosowej jazdy. I mam zamiar tam dojechać w miarę sprawnie. Także mało przystanków, mam nadzieję, że te dwa zbiorniki, które są w tym motocyklu, się sprawdzą i to mi da wolność tankowania i dobrych przebiegów przelotowych do zrobienia. Natomiast no, będę jechać z prędkościami takimi bardziej szosowymi, takimi, kurczę, jakby to powiedzieć, no przelotowymi motocyklowymi, myślę, że tak między 120 a 160 na godzinę. To takie dla mnie dobre tempo, które lubię, to jest takie 160 ogólnie, tak jakbym jechał tracerem na przykład, tym, o. A tym trochę wolniej, bo są też inne opony, inne koła, ale też wybrałem trasy po drogach żółtych, to znaczy po wojewódzkich, ale mogą się różne te drogi trafić, więc no nie wiem, jak to tam wygląda, jak to będzie się sprawdzać.
Tylko kawałeczek takiej szutrówki, ale tutaj dłuższy czas już szutrujemy. Kurczę, jeszcze jakiś samochód z przodu jedzie chyba, bo kurz jest niesamowity. No, ale chyba widzę, że już dojeżdżamy do jakiegoś asfaltu. No, fajnie. Bardzo mi się podoba, naprawdę, kurczę. Jest to niesamowita przygoda i teraz właśnie to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Pomyślcie sobie, jakbyście byli tu motocyklem szosowym na typowych szosowych oponach. O, mamy asfalt.
Na pewno Tenerka sobie tam da radę, bo jest to motocykl właśnie, który na takich drogach słabszej jakości radzi sobie znacznie lepiej niż taki szosowy tracer i jak teraz testuję tą nawigację Calimoto, to zrobiłem troszeczkę rundek, testuję tą nawigację i wyprowadziła mnie w takie miejsca, gdzie naprawdę szosowym motocyklem bym zawrócił. Nie pojechałbym dalej, po prostu. I no, to są wady i zalety Calimoto, ale o tym będzie w innych odcinkach. A tu motocykl sprawdza się właśnie na takie wyjazdy rewelacyjnie i zobaczymy, jak to będzie szosowo. Dlatego też w ogóle do szosowej jazdy postanowiłem, że troszeczkę go przystosuję. To znaczy ta szyba, przede wszystkim szyba. Tak, o, właśnie. Zaczynając od początku, to w zasadzie jest to fabryczny motocykl Yamaha Tenere 700 World Raid. No to jest wariacja zwykłej Tenerki. Motocykl jest właśnie, jeżdżę cały czas nim praktycznie po to, żeby zrobić docieranie. No bo jak mam zrobić 1000 km, to akurat na 1000 km jest przegląd, a tymczasem motocykl ma już 1000, bo zrobiłem to wcześniej, żeby właśnie był już dotarty i żeby mógł nim też normalnie jechać w trasie.
Bez jakiegoś wielkiego obciążania tego motocykla, żeby już był po przeglądzie. No to będzie po przeglądzie jutro. Ma teraz przebieg, zaraz Wam powiem, zaraz się tu przełączam. Przebieg 946 km, więc w zasadzie prawie idealnie do tego. Jutro jeszcze zrobię, będzie prawie 1000, więc ten przegląd śmiało można zrobić, żeby już był gotowy. Oprócz tego mam zamiar nawigować z telefonu. Zamontowałem w nim na szybko ładowarkę indukcyjną, gdzie będę miał tutaj, przypinam sobie telefonik i tutaj będę miał tą ładowarkę i on będzie od razu się ładować z gniazda USB, które jest tutaj i jest ono fabrycznie w tym motocyklu. Natomiast co na pewno zamówiłem i chciałbym zmienić, to szyba przednia. Myślę, że to będzie fajne rozwiązanie. Mam tam dużą szybę, zaraz Wam pokażę, zamontujemy sobie ją tutaj i myślę, że to mnie sprawi, że ta jazda szosowa tym motocyklem będzie po prostu fajniejsza i przyjemniejsza niż z taką malutką szybą, bo ta szyba tutaj jest naprawdę malusieńka. Ja nie mówię, że ona jest jakaś zła, ale przyzwyczajony do ochrony przed wiatrem, tak jak jest w Tracerze, no to jest tutaj bardzo duża ochrona przed wiatrem. Tutaj jest ta ochrona dużo słabsza. I do takiej szosowej jazdy po prostu na tak duży dystans ten wiatr może mnie zmęczyć, a nie będę jechał 80 na godzinę, będę jechał troszkę szybciej, więc no chciałbym mieć tą szybę, więc tą szybę zamontujemy. A oprócz tego do motocykla będą jeszcze gmole i inne rzeczy. W zasadzie tutaj mam te rzeczy już takie pośrednie w zasadzie, bo tak naprawdę to jest tylko ochrona. Ojej, ochrona. Tu mamy w tym kartonie gmole, tutaj mamy okleinę boczną taką, żeby się motocykl nie rysował w nim lakier, farba, a tutaj mamy szybę, którą zamontuję na motocyklu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Nie wiem, czy te gmole zdążę założyć, ale zobaczymy. W każdym razie wyjazd do Powsigirków może być bardzo ciekawą przygodą i mam nadzieję, że właśnie na Tenere 700 ta przygoda będzie fajna. Obawiam się trochę tych kół. Są tutaj opony takie kostki, które są, no powiedzmy, że 60% szutru, 40% asfaltu. One na asfalcie świetnie się sprawdzają, ale jest w nich jeden mały kłopot. Po prostu Tenerka ma opony dętkowe. I może to być na dalekich wyjazdach bardzo duży plus, ale w takim użytkowaniu szosowym może to być bardzo duży minus. Nie wiem, czy pamiętacie, jak byłem z Laksą i złapałem kapcia w Tenerce, to po prostu zostawiliśmy ją potełkiem gdzieś tam 200 km od bazy i wróciliśmy jednym motocyklem i to była cała historia, nie? A tutaj jak sobie z kapciem takim poradzić? No wymienić dętkę. <laughs> Ale wymienić ją samemu jest bardzo trudno. Ja tego Sam w terenie pewnie, no jakoś może bym zrobił, ale to jest bardzo trudne do zrobienia. A znowu w niedzielę czy w sobotę złapać jakiś warsztat czy coś, gdzie by to zrobili, może być dosyć ciężko. Więc obawiam się tylko tak naprawdę kapcia, złapania kapcia. A tak reszta nic tutaj się wydarzyć nie może. No, teoretycznie tych kapci nie łapie się często, ale łapie się czasami. A tenerka to już ma w ogóle przypadłość do łapania kapci. Te kapcie moi klienci też łapią na nich właśnie, na tenerze. No zobaczymy. Mam nadzieję, że taka przygoda akurat mnie nie spotka, a jak nawet mnie spotka, to że ktoś mi pomoże. Oprócz tego jeszcze właśnie na tę specjalną okazję w końcu kupiłem buty. I to też jest coś nowego dla mnie, bo takie buty turystyczne, wentylowane, właśnie takie troszkę lżejsze do jazdy szosowej terenówką, tą tenerą, może też tracerem. Takie chciałem coś pośredniego, ale pierwsze wrażenia mam z nich bardzo dobre, ale opowiem o nim, o tych butach opowiem Wam później, jak trochę w nich pojeżdżę, także nie jest to temat do tego vloga. No dobra, ja się biorę tutaj za montaż. Jeszcze muszę się zgadać z powsigirkami, jak z noclegiem i czy mam zabierać jakieś śpiwory i inne rzeczy, bo tego nie wiem, bo w zasadzie nie mam żadnego noclegu. No tak. A właśnie, w ogóle to wyjeżdżam w sobotę. Impreza trwa od piątku, ale ja wyjeżdżam w sobotę i będę tam tak naprawdę po południu. No, tak liczę, że będzie to z 8 godzin jazdy z przystankami, czyli 8 godzin trasy, no 6 godzin jazdy, 8 godzin trasy. I co jeszcze? No i mam nadzieję, że trasa będzie fajna. I ja, jadę w ogóle, jadę taką drogą, bo byłem w tych rejonach już, byłem w Świebodzinie przy okazji Piona Liderzy wśród fanów, gdzie robiłem podobną trasę i byłem tam w okolicy właśnie, ale wyznaczyłem teraz trasę troszeczkę inaczej, żeby po prostu nie jechać przez te same miejsca i omijam niektóre miejsca, w których już byłem. Chcę zobaczyć po prostu inne trasy, które tam są, inne miejscowości i no właśnie, będzie można obserwować moje zmagania <laughs> po drodze, bo będę udostępniać lokalizację, ale no, w tym vlogu tego nie zobaczycie, ale zobaczycie go na Instagramie. Ci, którzy obserwują mój kanał i mój Instagram, to będą mogli śledzić moje poczynania na żywo. Ja się biorę za montaż, bo się znowu rozgadałem, a Was zapraszam na kolejne odcinki, bo to tylko będą przygotowania. W następnym odcinku już będziemy na motocyklu i ruszę w trasę i będzie to relacja zarówno z trasy, z testu motocykla, jak i z Z imprezy i spotkania u Powsigirków. Także zostańcie na następny odcinek. A tutaj biorę się za montaż i pokażę Wam, jak będzie wyglądać motocykl na końcu. No to zobaczcie, tak wygląda zamontowana szyba. No co mam Wam dużo mówić? Motocykl <laughs> wygląda paskudnie z tą szybą. Po prostu jest ta szyba tak potężna tu z przodu, a ten motocykl taki, no mocno urósł. Z tej strony to już w ogóle. Ale ochrona przed wiatrem będzie zajefajna. Natomiast już widzę, co będzie mnie wkurzać. No będzie mnie wkurzać, bo będzie to całe w robakach, nie będę nic widzieć, bo będzie ten... Tutaj będzie mniej więcej punkt wzroku w tym miejscu. No, jest potężna ta szyba. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Myślę, że sprawdzi się dobrze. <laughs> Ale są różne te szyby. Ta była największa, jaka jest dostępna na rynku. Patrzyłem różne. To myślę, że do podróżowania całkiem spoko. Ale można byłoby ją tak, ja to bym tak tutaj ją albo tak, nawet jak ta linia jest, z nią zrobił i by było całkiem tak 50-50. No dobra, okleinka też zamontowana. I chyba na tym zakończymy, bo gmole w zasadzie 40 minut piszą w instrukcji montażu, 36 dokładnie. Tak wyglądają. Taki nie za duży zestaw, ale coś, o czym nie wiedziałem. W zestawie z gmolami nie ma jednego elementu montażowego. Takiego tam pod lampę, który się przykręca, zamawia się go oddzielnie. No nie wiedziałem, co autor miał na myśli, dlaczego nie ma tego w zestawie. Muszę to sprawdzić jutro w salonie. Ale ogólnie Yamaha, lipa, to powinno być w komplecie, to powinien być zestaw. Jak kupuję gmole, to chcę mieć wszystko, co jest potrzebne do ich zamontowania, a nie później otwieram i w instrukcji obsługi doczytuję się, że nie ma w zestawie jakiegoś czegoś do montażu. No i druga rzecz to są takie odbojniki, crashpady tak naprawdę, które są dodatkowym wyposażeniem do gmoli, takim uzupełniającym. Wziąłem je też na wszelki wypadek, jakby się tutaj miało coś wydarzyć, jest to taki motocykl, którym też inni będą jeździć, to dlatego też wziąłem te crashpada. A zresztą sam ostatnio mało co bym się nie wyrżnął. Jechałem na taką fajną górę, a i okazało się, że na samym czubku góry jest glina i ktoś się zakopał tam samochodem i w trawie po prostu były kolejne, aż mnie zatrzymało. Ledwo utrzymałem motocykl na nodze, kiedy mi się mocno przechylił. Dobrze, że miałem mało paliwa, bo jakby był pełen, to bym nie dał rady. No słuchajcie, tyle z dzisiejszych przygotowań.
Ja się zwijam, bo późno się zrobiło i nie mam tego zestawu montażowego, więc w zasadzie za specjalnie nie mam tutaj co zamontować. No, jutro jeszcze się dowiem, pewnie zmienię torbę na większą. Chociaż jak pojechałem, byłem tam ostatnio, to na jedną noc właśnie spakowany byłem w tą małą torebkę, nic więcej mi nie było potrzebne. Ale byłem troszeczkę inaczej niż teraz będę i mam nadzieję spędzić tam trochę z Wami czasu na tym zlocie ze zlotowiczami. Więc chyba wezmę trochę większą torbę. Muszę napisać przede wszystkim do powsigirków, jak oni mi tam nocleg przygotowali. Szyba ogromna. Jutro będę jechał do pracy motocyklem i na przegląd, to zobaczymy, jak się to sprawdzi. A jeszcze muszę zamontować nawigację. No to dosyć rześki poranek, ale czas wyjazdu. Mamy 5 rano. Miało być o 6 wyjazd, ale będzie obsóweczka. Jak to bywa, ja się dopiero dzisiaj pakuję, ale najważniejsze motocykl, nawigacja przygotowane. Buty jeszcze zostało schować, minimalistyczne pakowanie, tylko na jedną noc, więc w zasadzie dużo mi nie potrzeba. W to się pakuje. Tam już wszystkie sprzęty czekają oczywiście. 1/3 bagażu zajmują ładowarki, kabelki, kamerki i to inne graciarstwo, którego używam do nagrywania. Niedługo ruszamy, ja jeszcze muszę się ogolić, żeby wyglądać jakoś przez ten weekend.